Witajcie przyjaciele, jestem właśnie w Warszawie. Zobaczcie, jestem przy Marriocie. Patrzcie, jakie tu się rzeczy odstawiają. Jest Warszawa, jest Mariot. Dwóch ludzi bez żadnych zabezpieczeń wspina się na wieżę. Zobaczcie. Ja cię kręcę, zobaczcie, dwóch ludzi. To jest chyba Banot jakoś, to się na YouTube. Są już filmiki, kiedyś widziałem filmiki, zobaczcie. Zobaczcie, jaka wysokość, o. A oni tam, nie wiem, da się jeszcze bardziej przybliżyć. Zobaczcie. Bez żadnych zabezpieczeń. Bez żadnych zabezpieczeń wspinają się na Mariota. Jest godzina 20. Jest godzina 20. Takie rzeczy w Warszawie. Zobaczcie. No ja wam powiem szczerze, nigdy w życiu. Takie coś nigdy w życiu. Nawet jakbym był szczupły, wysportowany i za żadne pieniądze. Bo zdobycie Giewontu to w porównaniu z tym, no to no nie, nie, nigdy. Zobaczcie. Nieźle, co? No wam powiem jeszcze, te hobby gołębiarskie nie jest takie złe, wam powiem szczerze. Jest nieraz denerwujące, trzeba się znać na tych gołębiach, na tym wszystkim. Trzeba umieć to wszystko, te gołębie prowadzić, leczyć, dbać, motywować. Ale wiecie co, nie jest jeszcze to hobby takie trudne. Są gorsze hobby. No tu widzimy właśnie ekstremalne hobby. No ja nigdy w życiu, nigdy w życiu takie coś. Czekaj, da się przybliżyć jeszcze? O, już się nie da. Już się nie da przybliżyć. Już się nie da przybliżyć. Ja też wam powiem, jeszcze mam trochę czasu. Z 5 minut może mogę ponagrywać, bo o 20:30 mam pociąg do Radomia. O, proszę bardzo, Mariot.
No nieźle, no nieźle.
Nie wiem, co się stało, to na terenie miała A nagle się włączył alarm pożarowy i całe ewakuowane tam wyjść. No, ale nie wiem, czy to sobie naprawdę, ale się włączył alarm, uwaga, uwaga. Ej, nie wiem, a teraz stoję przed Marriottem i... Minąłem tylko Marriotto po oknie. No chyba tak, to były pająki. No nie, o kiedy
Если я не убегу.
Nie, давай посмотрим.
No wam powiem, wieczór się już robi. Nie, nie spadł, nie. Szok. Szok.
Dobra, to niepotrzebnie wydawałem kasę na Ubera. No, to jeszcze na pewno przepadnie, ale będzie tam.
Daj spokój. No ludzi się trochę zebrało, wam powiem, też patrzą, też filmują, pewnie nie będę pierwszy.
Ja nie wiem, to jakaś czarna pasta.
Policja tam widać, światła policyjne migają. Policja tam widzę już czeka na śmiałków, no ale no tam raczej nie wejdą, żeby ich zaaresztować, no. Także dopiero jak zejdą ewentualnie, będą panowie przesłuchani. Nie wiem, jakie są konsekwencje prawne takiego czynu, ale chyba jakieś są. No wam powiem, wejście na Giewont czy na Rysy, to w porównaniu do tego, no to pikuś. No może zdążę do końca, nie wiem, żeby na pociąg się wyrobił. Nie mam statywu twardego, wam powiem, zwykłym telefonem nagrywam, dlatego tak to lata wszystko. Ciekawe, jak to zakończą.
No, kondycja niebywała u tych panów. Daj spokój. O, tu na dole widzicie, jacyś ratownicy też już tam się czają na nich. No nie dziwię się w sumie, no bo to chyba jest narażenie życia swoje i innych w sumie. Bynajmniej próba narażenia życia, no. Ale odważni panowie, wam powiem. Akurat przypadkiem pierwszy raz w Warszawie takie zdarzenie natrafiłem, no to mówię, trzeba nagrać. No już kończą. Proszę bardzo. Pierwszy w białej koszulce. Nie wiem, czy to są wyścigi, czy wzajemna współpraca. O, wszyscy wiwatują, brawo im, proszę bardzo. Zobaczcie, ile tu gapiów. Ile tu gapiów się zebrało. Łącznie takich jak ja. Nie wiem teraz, jak oni wyjdą dalej z tego miejsca. Sam jestem ciekawy, wam powiem. Jak dalej z tego miejsca się uwolnić. Bez żadnego zabezpieczenia. Proszę bardzo, ale odwaga.
No i finish. No i finish, panowie. No i finish. No i finish, proszę bardzo, zdobyty. Mount Everest zdobyty, proszę bardzo. Wszyscy gratulują. O! Proszę bardzo. Nieźle, co? Trafiła mi się wycieczka do Warszawy. Także pozdrawiam wszystkich hodowców, dobry lot, jakby nie było.